Mam nadzieję, że tego moja mama nie ogląda. Opryskiwać piec dezodorantem i go podpalać. Dzień dobry i witam ze słonecznej Kalifornii. Dzisiaj mamy kolejny dzień imprezowania, bo gdy e, następuje czas świąt, to święta nie trwają dwa dni, tylko trwają tydzień. Gdzieś ostatnio słyszałem, że Neymar robi imprezę sylwestrową, która trwa pięć dni. Ale ja nie o tym. Chciałem pokazać, co ciekawego się w kuchni właśnie tworzy. Niektórzy będą wiedzieli, co to jest, a niektórzy nie. Będzie zagadką. Proszę bardzo, tak właśnie wygląda kuchenka, która się tutaj e, robi w kuchni. O, to są takie, to są takie dziwne rzeczy, które się właśnie gotują kilka godzin. I tu jest jeszcze więcej dziwnych rzeczy. Słucham? Godzinę tylko? I tutaj są jeszcze takie dziwne inne rzeczy, więc tak właśnie wygląda śniadanie. Właśnie tak. Zawsze sobie wmawiam, że te powiedzenie jest aktualne. Nieważne, co jesz między świętami a Nowym Rokiem, ważne, co jest jesz między Nowym Rokiem a świętami. Więc ja jem bardzo tłusto i jem bardzo węglowodanowo, co na pewno się nie spodoba moim lekarzom, ani osobom, które zajmują się moim zdrowiem. Natomiast sorry, takie życie. Takie życie. Więc idę właśnie pobiegać, e, zrobić parę kilometrów, żeby troszeczkę e, też oczyścić swój umysł i też troszeczkę się lepiej poczuć i też być zdrowszym. I dzisiaj zajmiemy się mega ważnym tematem. I już niedługo wrócimy do naszych tematów pomysłów na biznes. To jest w ogóle kamienica, tak nazywaliśmy to. Są kamienice w Warszawie i w Krakowie, a tu jest kamienica koło naszego domu. Tu dawniej było wiele drzew. Każde drzewo miało e, swojego opiekuna. Nie pamiętam, czyje to zostało, ale to chyba nie moje. Dzisiaj mamy bardzo ważny temat, temat testowania i yy, opowiem na swoim przykładzie, na kilku przykładach, dlaczego to testowanie jest tak bardzo ważne, bo my ludzie, moi drodzy, jesteśmy bardzo słabi w zgadywaniu i przewidywaniu, ale jesteśmy dość dobrzy w testowaniu, a tym bardziej testowaniu za pomocą naukowego podejścia, które dzisiaj będzie trochę nauki, moi drodzy, ale zanim nauka, pobiegajmy. W dzisiejszym vlogu bardzo się przyda ta sytuacja, o właśnie tutaj, czyli różnych punktów widzenia. Więc w tym lesie dawniej nie było drogi asfaltowej. Była droga piaszczysta, tam dalej też jest droga asfaltowa. I była droga piaszczysta, położyli asfalt. I czy to jest dobrze, że to położyli drogę asfaltową? No zależy, kogo spytamy. Jak spytamy ludzi, którzy tu często jeżdżą samochodem, albo którzy często jeżdżą czymś innym, ciągnikiem, powiedzą, że super, fajnie, że jest ta droga, nie kurzy się, w zimę łatwiej przyjechać, jest super. Z drugiej strony, tam dalej są mieszkańcy, którzy mieszkają i żeby zbudować tę drogę, było trzeba wyciąć drzewa.
Nie byli zadowoleni, byli bardzo źli, bo wycinają drzewa. Czy żyjątkom w lesie się podobało, że jest tu asfalt? Wątpię. Czy Mirkowi, który biega, się podoba, że jest asfalt? Wątpię. Ja sobie wolę biegać po piaszczystych. No dobra, ale która w takim wypadku opcja jest dobra albo zła? No widzisz, mój drogi widzu, nie ma odpowiedzi. I o tym jest też ten dzisiejszy odcinek, ale też cały świat. Nie ma jednej odpowiedzi dobrej. Nie ma jednej osoby, która ma rację. Są różne racje. I już za chwileczkę ruszymy od tego tematu, ale to jeszcze za chwilę. Najpierw biegajmy. Uroki biegania po wioskach. Czasami cię goni pies, a czasami przychodzi pies, który nie jest agresywny. Dzisiaj jest dobry dzień, bo dzisiaj mamy psa nieagresywnego. Dobry dzień. Zaraz się zaczyna impreza. Jestem w swoim bardzo dawnym pokoju. Tu jeszcze, yy, jeszcze chyba przed nawet szkołą średnią tutaj urzędowałem. W tym miejscu był taki wielki piec. Tak, zdarzało mi się, mam nadzieję, że tego moja mama nie ogląda, opryskiwać piec dezodorantem i go podpalać. Nie pytajmy, nie wchodźmy tak głęboko, ale wróćmy jeszcze do tematu. Studiowałem na Politechnice Białostockiej i natomiast mało pamiętam ze studiów, bo dużo y, przeżywałem, powiedzmy tak, studia. Trochę imprezowałem, było ogólnie przyjemnie. Natomiast jest taki bardzo fajny wykres, który podpowiada to, jak wyglądają metody naukowe, jeśli chodzi o kwestię rozwiązywania problemów i tak dalej. Działa to mniej więcej w ten sposób, że mamy jakąś obserwację, na bazie obserwacji zadajemy sobie pytanie, potem wnioskujemy hipotezę, robimy predykcję na zasadzie, żeby hej, ciekawe co się stanie w tym wypadku. Robimy eksperymenty i są rezultaty. Jeżeli rezultaty są poprawne, dodajemy do tego teorię i krąg leci. Jeżeli rezultaty nie są takie jak nasza hipoteza i nasze przewidywania, to wtedy odrzucamy hipotezy i robimy kolejne eksperymenty ewentualnie. I, i tak w kółko. I teraz dla osób, które pewnie mnie znają, wiedzą, że jest coś takiego jak, yy, są trzy poziomy. To jest mój blog, gdzie mam swoje cele. I moim zdaniem to jest właśnie najlepsza reprezentacja tego wszystkiego, co przed chwilą pokazałem. Że my ludzie nie wiemy wielu rzeczy. Nie wiemy, czy lubimy podróżować, nie wiemy, czy lubimy być przedsiębiorcą, nie wiemy, czy też chcemy dużo zarabiać. Nam się wydaje, że chcemy, ale nie wszyscy. Albo na przykład nie wiemy, czy chcemy budować naszą firmę albo być na etacie. Po prostu pewne rzeczy nam się przydarzają i potem na bazie tego dobieramy do tego różne historie. Natomiast te historie właśnie są trudne, bo ja na przykład jak zaczynałem i życzę, żeby każda osoba przeszła przez ten proces, gdy zaczynałem swoją firmę, to miałem sobie taki cel, żeby dojść kiedyś do dziesięciu milionów przychodów rocznie. I jak się okazuje, nie jest to wcale aż takie trudne, natomiast jest to emocjonalnie dość ciężkie. I teraz miałem założenie, że jak dojdę do tego punktu, będę sobie ustalał dalsze kwoty i tak dalej, natomiast to nie jest coś, co w tej chwili mnie bardzo cieszy, ponieważ tego rzędu kwoty wiąże się z tym, że musimy więcej czasu spędzać z ludźmi, budować zespoły, budować procesy, budować standardy.
A ja, patrząc na tą moją historię, gdzie zacząłem podróżować również, co było też jedną z moich, moich założeń, żeby więcej podróżować, strasznie polubiłem to podróżowanie. Podróżowanie sprawia mi więcej przyjemności niż zarabianie kolejnych zer w swojej firmie. Więc to jest też taki element, że te wszystkie testy pozwalają nam spojrzeć na świat z innej perspektywy, swoich przeżyć i najlepsze jest to, żeby właśnie ustalić swoje cele i potestować. I to jest dzisiaj słuchałem takiego podcastu, gdzie jedna z osób mówiła, że wypisała sobie na kartce listę zawodów, które chciała robić. Strażaka, chirurga, prezesa firmy i tak dalej. I pozwoliła sobie przez najbliższe lata testować tych rzeczy, zobaczyć, jak to będzie u tej osoby i czy to faktycznie jest coś, co my chcemy robić, czy nie. Dobra, impreza startuje, wracam, jeszcze wrócimy do tematu trochę później. Dobrze, i witam już potem, e, czyli mamy już wieczór, za oknami ciemno. I teraz tak, to do czego zachęcam nas wszystkich, bo nasze życie ucieka i kończy się, póki co jeszcze nie umiemy naprawić tego, że nasze życie się kończy. Mamy jedną rzeczywistość, jedną linię czasową, póki co, miejmy nadzieję, że to się kiedyś zmieni. Ale do czego zmierzam, że jeżeli po prostu nie masz możliwości finansowych, to co ci bardzo rekomenduję, to idź tam, gdzie ci w twojej drodze historii może zrobić najwięcej. I w chwili, gdy sobie zarobisz te pieniądze, to odłóż. Teraz niektórzy mówią, o inwestować, oszczędzać i tak dalej. A ja mówię coś innego. Jeżeli masz możliwość, to wypisz sobie rzeczy, które po prostu chcesz w życiu spróbować. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało. Jeżeli chcesz być tym strażakiem, mechanikiem, wchodzić na górę i tak dalej, to to są pewne hipotezy i pewnie takim założeniem, które robisz na tym etapie, jest to, że po prostu będzie ci lepiej, przyjemniej, może będziesz się lepiej czuć, więcej zarabiać i tak dalej. Natomiast bez tego elementu się nie obejdzie, bo gdy zostaniemy tylko przy hipotezie i przy naszej predykcji tego, co się będzie działo, nic, nie dowiemy się nic, naprawdę. Nie możemy zrobić niczego, dopóki nie dojdziemy do rezultatu i na bazie rezultatów możemy jakąś wywnioskować teorię. Bazując na tej teorii możemy dalej obserwować rzeczywistość, szukać nowych rzeczy. A to, do czego zachęcam, właśnie tak robić. I oczywiście wszyscy mówią, że o, masz oszczędności, odkładaj na emeryturę i tak dalej. A ja mówię nie, mam, mam, mam naprawdę, kurczę, tylko jedno to życie, więc jeżeli na przykład chcesz zbudować firmy, które zarobią dziesięć milionów w skali roku, to to zrób, zainwestuj te pieniądze w swoją firmę i zobacz, jak to będzie. Jak stracisz, trudno, zarobisz na nowo. Natomiast ta wiedza i doświadczenie, którą się zdobędzie, bardzo pomoże ci też w innych rzeczach, a ten element, gdy to sprawdzisz, będziesz wiedzieć, czy dziesięć milionów jest ok dla ciebie, czy może chcesz iść w kierunku stu, czy może chcesz w ogóle zmienić. I powiem ci szczerze, ja jestem w tym biznesie od kilku lat, nawet rozmawialiśmy wczoraj, przedwczoraj z Maciejem Oniserowiczem na ten temat i, i przedwczoraj. I my, my jesteśmy naprawdę bardzo wcześnie w tym całym biznesie, a też jak rozmawiam z ludźmi, którzy są menedżerami od dawna, albo którzy pracowali w większych firmach przez dłuższy czas, to ich poziom biznesowy nie jest jeszcze na takim moim zdaniem dobrym poziomie.
E, ja oczywiście nie umiem tak jak oni robić ich czynności, natomiast biznesowo pracując na etacie nie jesteśmy w stanie tego zbudować. Dopóki sami nie poczujemy tego, jak to wygląda, sami się nie nauczymy dobierania tego, tej wartości biznesowej do rynku, nie nauczymy się szukania rynku, e, współpracy z ludźmi, partnerami i tak dalej, to tego się nie nauczymy z książek i innych rzeczy. Książki, checklisty, wskazówki się bardzo przydają, ale te eksperymenty, praca, praca, praca i sprawdzanie tych rzeczy bardzo się przydaje, więc zachęcam, naprawdę zachęcam, jeżeli ktoś ma ochotę, można podejrzeć moje rzeczy, można podejrzeć innych rzeczy, ale najważniejsze, żeby poszukać wewnątrz siebie takich rzeczy, które chciało się kiedyś zobaczyć, spróbować, przeżyć i, i, i po to ułożyć, zrobić pewną hipotezę. Dobrze, najbliższe trzy lata będę robić to i to, zobaczymy, co wyjdzie, jeżeli dojdziemy tutaj, to tak będzie wyglądał mój stan, dochodzę do tego stanu, nie, nie, to nie jest to. Trudno, lata minęły, natomiast sprawdziliśmy coś i potem, gdy będziemy na łożu naszej śmierci, nie wiadomo kiedy, będziemy wspominać te chwile, będziemy wspominać te decyzje, które zrobiliśmy, bo chyba, ja przynajmniej tak myślę, lepiej jest e, popatrzeć wstecz i zobaczyć, że zrobiłem te decyzje, podjąłem je, czy wygrałem, czy przegrałem, nie ma to znaczenia, podjąłem te decyzje, niż potem żałować, kurczę, nigdy w życiu nie zobaczyłem, jak to jest zakładać własną firmę, albo nigdy w życiu nie zobaczyłem tego, jak wygląda świat z najwyższego punktu Europy. Takie proste rzeczy, a może to jest coś, co też z tobą zrezonuje. Dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia jutro. Gdy będziesz oglądać jutrzejszy odcinek, będzie nowy rok. Pa!